Cześć, tematem głównym tego odcinka będzie tablet Samsung Galaxy Tab S6 Lite. W odcinku omówimy najistotniejsze kwestie związane z tym urządzeniem, poruszymy tematy związane z ceną, danymi technicznymi i innymi ciekawymi funkcjonalnościami. Jeżeli jesteś zatem ciekaw, jak wygląda sytuacja w przypadku tego konkretnego produktu lub zwyczajnie chcesz dowiedzieć się więcej przed zakupem Samsung Galaxy Tab S6 Lite, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca. Zanim przejdziemy do szczegółów tabletu, to zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, abyś był na bieżąco z materiałami, które regularnie publikuję na swoim kanale. Oprócz tego nie zapomnij zostawić polubienia pod filmem. No a teraz zobaczmy już, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi właśnie o tablet Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Zacznijmy zatem od samego ekranu. W przykładowym produkcie ma on 10,4 cala i wykonany jest w technologii TFT. Jeżeli chodzi natomiast o inne kwestie techniczne, no to jeżeli chodzi o procesor, no to w urządzeniu znajdziemy procesor o nazwie Samsung Exynos 9611. Jest to procesor, który ma 8 rdzeni i którego częstotliwość taktowania wynosi 2,3 GHz. Z danych technicznych warto wspomnieć również o tym, że użytkownik w urządzeniu znajdzie system operacyjny Android 10. Oprócz tego warto dodać również, że tablet ma 4 GB pamięci RAM, jak i również 64 GB pamięci wewnętrznej. Co do kwestii związanych z łącznością, no to warto wspomnieć o tym, że istnieje możliwość wyboru któregoś z dwóch dostępnych wariantów. Jeden z wariantów Samsung Galaxy Tab S6 Lite dostępny jest w wersji z Wi-Fi, natomiast drugi wariant to oczywiście 4G LTE. Tutaj jest to bardzo istotna informacja, należy zastanowić się przed zakupem, który z tych wariantów wybrać, aby zwyczajnie był to wybór oparty na naszych potrzebach, żebyśmy później po zakupie już nie żałowali tego, że ostatecznie nie zdecydowaliśmy się na ten drugi wariant. To, czym jeszcze można wspomnieć, to na pewno jest to kwestia baterii. W omawianym urządzeniu pojemność baterii ma 7040 mAh. Generalnie jest to dość spora wartość, jeżeli chodzi właśnie o baterię. Podobno sama bateria może wystarczyć na korzystanie z tabletu przez czas nawet do 13 godzin, więc jak sam widzisz, wynik dość imponujący. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie techniczne, takie stricte związane z wymiarami, no to tablet ma 244,5 mm wysokości, 154,3 mm szerokości, no i grubość 7 mm. Natomiast waga samego urządzenia powinna wynosić około 465 gramów. Tak mniej więcej wygląda sytuacja, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie w tablecie. Z takich dodatkowych informacji, o których warto wspomnieć, no to myślę, że tutaj dobrze jest zaznaczyć, że w tablecie znajdziemy dwa aparaty. Jeden aparat z tyłu ma 8 megapikseli, natomiast aparat z przodu ma 5 megapikseli. To taka informacja dla osób, które preferują robienie zdjęć tabletami. To już tutaj jak to woli. Oczywiście do tabletu znajdziemy również odpowiedni rysik o nazwie S Pen. To dobra informacja dla osób, które lubią wykorzystywać tablet na przykład do celów naukowych, czy zwyczajnie studiują gdzieś, uczą się w szkole i chcą robić notatki na takim tablecie. Dzięki zastosowaniu rysiku może to być oczywiście nieco ułatwione, ale oczywiście to nie znaczy, że jest to wyłącznie tablet przeznaczony do robienia notatek, ponieważ generalnie posiada on sporo ciekawych funkcjonalności, o których rzeczywiście warto dowiedzieć się nieco więcej przed zakupem. Jeżeli chodzi właśnie o te funkcjonalności, no to przy pomocy tabletu spokojnie uruchomimy wiele różnych ciekawych gier, jak i również możemy korzystać z takiego urządzenia do na przykład oglądania filmów czy słuchania muzyki. Na pewno jest to bardzo ciekawe urządzenie, które może dostarczyć potencjalnemu użytkownikowi naprawdę sporo frajdy. Jeżeli chodzi o typ złącza, jaki jest wykorzystywany w przypadku tego tabletu, no to jest to USB typu C. Sam tablet Galaxy Tab S6 Lite dostępny jest także w różnych kolorach, dlatego warto wybrać taki kolor, jaki Ci najbardziej odpowiada. Myślę, że to były takie najistotniejsze informacje, jeżeli chodzi właśnie o kwestie techniczne. Natomiast jeżeli chodzi o cenę tego urządzenia, no to zobaczmy sobie, jak to wygląda w momencie nagrywania tego filmu. Generalnie w internecie Samsung Galaxy Tab S6 Lite zamówicie już za około 1600 zł. Mówię w tym konkretnym przypadku o wersji Wi-Fi, natomiast jeżeli chcielibyście kupić wersję w 4G LTE, no to obecnie w sklepach internetowych powinniście zamówić tego typu tablet za mniej więcej 1680 zł. Tak to mniej więcej wygląda właśnie na ten moment. Myślę, że w tym odcinku wyczerpałem nieco tematykę tabletu Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Jeżeli masz jakieś swoje własne pytania, spostrzeżenia, no to śmiało możesz napisać o nich w komentarzu. Jeżeli chcesz natomiast dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tego tabletu, to w opisie znajdziesz link do omawianego produktu. Tam na pewno też znajdziesz więcej informacji na temat Samsung Galaxy Tab S6 Lite. A tymczasem to by było na tyle, jeżeli chodzi o to urządzenie, a więc widzimy się w kolejnych odcinkach.